Karol Tumidajski, handlowiec osiadły w Radłowie koło Tarnowa. Zakładał drużyny Sokoła, ożeniony z Magdaleną z domu Jawień. Kazimierz Tumidajski, legionista, komendant Okręgu Lubelskiego Armii Krajowej w stopniu generała. Aresztowany przez N K W D, zginął w Riazaniu. Wanda Tumidajska-Styrczula, córka generała Tumidajskiego. Była lekarzem pediatrą, żołnierz Armii Krajowej. Joanna Zaradkiewicz, wnuczka generała Kazimierza Tumidajskiego, absolwentka Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, artysta malarz. Zygmunt Zaradkiewicz, absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie na Wydziale Grafiki, ilustrator, rysownik, grafik. Alina Styrczula-Michnowska, wnuczka generała Kazimierza Tumidajskiego, absolwentka Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego na Wydziale Zootechniki.
W rodzinie Tumidajskich było wielu zawodów. Byli to wojskowi, prawnicy, lekarze. Ja z młodzieńczej fascynacji końmi skończyłam zootechnikę, ale nigdy nie uprawiałam tego zawodu. Po wyjściu za mąż natychmiast z mężem wyjechaliśmy do Indii i to był okres moich fascynacji wieloletni. Byłam w Nepalu, w Indiach, w Chinach, w Indonezji, w wielu miejscach. Teraz patrząc na to z perspektywy czasu, żałuję trochę, że nie skończyłam historii, bo rodzina rodu Tumidajskich mnie zafascynowała i to ta najstarsza. Chciałabym się kiedyś wybrać do Radłowa i pogrzebać w najdalszych korzeniach rodziny Tumidajskich. A na pewno jest tam bardzo wiele ciekawych rzeczy do yy, zobaczenia i usłyszenia. Ród Tumidajskich wywodzi się z Galicji. Moim prapradziadkiem był Franciszek Tumidajski, ale wiem o nim nie za wiele, ponieważ po powtórnym ożenku jego dzieci opuściły dom, ponieważ nie mogły pogodzić się z macochą. I, że tak powiem, rozbiegły się po świecie. Mój pradziad, Karol Tumidajski, osiedlił się w Radłowie. Po zbudowaniu tam domu rozpoczął tam działalność. Był założycielem Sokoła, był założycielem Straży Pożarnej w Radłowie. Ożenił się z Magdaleną Jawiń, mieli dziesięcioro dzieci. Mój dziadek, Kazimierz Tumidajski, był piątym z kolei dzieckiem. Jako młody chłopak uciekł z Radłowa do Legionów, ponieważ jego starszy brat Aleksander Już był w Legionach. No i młody chłopak oczywiście koniecznie chciał pójść w ślady swojego starszego brata. Rodzina się temu oczywiście sprzeciwiała, ale to nic nie pomogło, zamykanie ubrań i, i, i tym podobne rzeczy. Nie, do, nie, miało, nie, było, nie było szansy. Po prostu uciekł i koniec. Dziadek został zawodowym wojskowym. I jakby z tym wiąże się poznanie mojej babci. Poznali się w Łucku, zaręczyli się w Równym, a ślub wzięli w Suwałkach. Świadkiem na ślubie był Mazurkiewicz Radosław.
Mój dziadek był więźniem łagru sowieckiego pod, specjalną, pod specjalnym nadzorem Stalina w Riazaniu Diagilewie. Został tam zamordowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. W obozie tym, oprócz mojego dziadka, było kilku, ważny, kilku ważnych generałów Armii Krajowej. Był tam Bittner, był tam Filipkowski, był Wilk Krzyżanowski, mój dziadek. Wielu innych oficerów również. Byli tam również szeregowcy. Mój dziadek został zamordowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w lipcu w czasie przymusowego dokarmiania. Dodam tu jeszcze, że w procesie szesnastu w Moskwie generał Okulicki wzywał na świadka mojego dziadka w czasie tego procesu. Zarówno moja babcia, jak i moja mama przez wiele lat dobijały się do władz polskich i radzieckich, chcąc sprowadzić prochy ojca i męża do Polski. Cały czas dostawały odmowę, a władze radzieckie twierdziły, że grobu mojego dziadka nie ma, że tam stoją bloki. Moja babcia miała oświadczenie generała Bittnera i generała Świtalskiego, którzy po powrocie z obozu w Riazaniu Diagilewie złożyli przed sądem zeznania, gdzie znajduje się grób mojego dziadka. I tak po tych wielu latach, po ponad czterdziestu latach, wyruszyłam z moją mamą w podróż, moją pierwszą podróż do Związku Radzieckiego w poszukiwaniu grobu. I odnalazłyśmy cmentarz, cmentarz jeńców obozu w Riazaniu. Cmentarz wyglądał strasznie, ponieważ na nasz przyjazd próbowano go upiększyć, co oczywiście spowodowało skutek wręcz przeciwny. Na cmentarzu były całkowicie przerdzewiałe tabliczki, na których nie można było nic odczytać. W całym, na całym cmentarzu zapaliłyśmy światła, a ja zrobiłam zdjęcia. To były pierwsze zdjęcia z riazańskiej oblasti, które dotarły do Polski, ponieważ Riazań był obwodem zamkniętym.
Nie znalazłyśmy grobu. Moja mama nie poprzestała jednak na tym i dalej uparcie dążyła do odnalezienia grobu dziadka. Udało jej się to dzięki pomocy rosyjskiego memoriału. Znaleziono grób, ekshumowano zwłoki dziadka i sprowadzono je do Lublina, gdzie pochowano je w dziewięćdziesiątym pierwszym roku ze wszystkimi honorami. Natomiast na terenie Riazania powstał cmentarz wojenny, do którego powstania przyczyniła się moja mama, za co zresztą została odznaczona. I teraz jest tam cmentarz, gdzie wielu ludzi odnalazło swoich bliskich i miejsca ich pochówków.
Wśród pamiątek, które ocalały po przodkach, znajdują się głównie pamiątki po dziadku mojej żony Kazimierzu Tumidajskim. Jest tu przepiękny kompas oficerski, jest papierośnica, pióro, które zostało przywiezione z Riazania, czyli z miejsca, gdzie Kazimierz Tumidajski został zamordowany. Natomiast to jest pudełko o bezcennej wartości, mianowicie zwykłe tekturowe pudełko, które, w którym była wysłana paczka do Kazimierza Tumidajskiego do obozu w Riazaniu. Ta paczka wróciła po jego śmierci, natomiast w tym pudełku przechowujemy również inne cenne pamiątki po generale. Mianowicie jest tutaj <clears throat> sygnet oficerski, jego ostatni zegarek ze zrzutów, papierośnica z pokrowcem z munduru żołnierskiego. To również jest pamiątka obozowa. Jest to kapliczka. Na odwrocie tej pamiątki wymienione są pseudonimy generałów, którzy również w tym obozie w Riazaniu przebywali. Jest tu generał Halka, generał Dąbrowa. Dla mnie szczególną pamiątką jest czapka generała Kazimierza Tumidajskiego. Jest ona przechowywana u nas w domu ze szczególnym pietyzmem.
Jako dziecko zawsze pragnęłam jednej zabawki. Zabawki dla mnie niedostępnej. Był to miś w ubranku w paski. A co to za miś? Proszę Państwa, to jest miś, którego moja mama otrzymała od swojej mamy.
W paczce do obozu w Ravensbrück. Na początku nie chciano się zgodzić, żeby otrzymała go, ale auzjerka w końcu wybroniła, że to nie był rodziny małej, młodej dziewczyny i że miś jej się należy i miś został przemycony do Ravensbrück. Oczywiście współwięźniarki uszyły mu pasiak i no, cały, cały okres obozu był z moją mamą. Pojechał z nią do Szwecji, gdzie mama została wywieziona z obozu i wrócił do Polski razem z nią w czterdziestym siódmym roku. No i teraz jest w moim domu.
Moja mama, Wanda Tumidajska Styrczula, była lekarzem pediatrą. Mama była dosyć surowa i bardzo skryta. Wiązało się to z tym, że jej przeżycia były bardzo dramatyczne. Była więźniarką obozu w Ravensbrück i była poddawana eksperymentom pseudomedycznym. O tym praktycznie z nami, dziećmi, nigdy nie rozmawiała. Bardzo udzielała się społecznie. Była w Komitecie Pamięci Grota Roweckiego, ponieważ była przyjaciółką wieloletnią Ireny Roweckiej, córki generała Grota. Ponadto udzielała się w trakcie stanu wojennego, pomogła jednemu ze znanych działaczy, wydobyła go praktycznie rzecz biorąc z obozu w Białołęce i wysłała na leczenie na zachód. Pracowała na warszawskiej Pradze i to w tej części Pragi, po której ciężko się obcym poruszać. Mianowicie terenem jej pracy były ulica Brzeska, Targowa i pamiętam, jak kiedyś ze śmiechem opowiadała mi, kiedy wracała z ojcem z teatru późno wieczorem do domu piechotą, a mieszkaliśmy na Pradze, powiedziała, chodźmy, przejdziemy ulicą Brzeską. Mój ojciec powiedział, Wandziu, czy ty się nie boisz, przecież taka późna pora. Mama powiedziała, roześmiała się tylko i powiedziała, chodź ze mną. Z różnych bram różne indywidua wychylały się i mówiły, dobry wieczór, pani doktor. Była tam tak znana.
Ten obraz nieprzypadkowo wisi w ważnym miejscu naszego domu. Przedstawia dziadka mojej żony, Kazimierza Tumidajskiego. Namalowany został w obozie internowanych akowców w Riazaniu.
przez jednego z więźniów, pana Wieruszewskiego, i został podarowany rodzinie. Oprócz tego tutaj widzimy wiele innych obrazów. Są to obrazy autorstwa mojego i mojej żony. Są to obrazy z różnych czasów naszej działalności twórczej. Są tu dwa moje autoportrety, kilka martwych natur, scena rodzajowa, portret żony. Są to obrazy olejne, które zdobią nasz salon. Moją żonę poznałem zaraz po zdaniu studiów na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, a było to na praktykach robotniczych w Puławach. Ona również była świeżo upieczoną studentką Wydziału Malarstwa. Mniej więcej po roku wzięliśmy ślub i tak wszedłem do pięknej rodziny z tradycjami. Ja zajmuję się grafiką, grafiką użytkową. Jestem bodajże najmłodszym laureatem Złotej Szpilki, którą otrzymałem w wieku dwudziestu dwóch lat, a wcześniej yy, zacząłem współpracować z czasopismem Szpilki i tak od tamtego czasu w zasadzie yy, po dzień dzisiejszy z małymi przerwami yy, rysuję, yy, ilustruję, robię plakaty, yy, scenografię udało nam się kiedyś zrobić wspólnie z żoną, nawet kilka scenografii do Teatru Adekwatnego. Także yy, każda dziedzina sztuki nie jest nam obca. W tej chwili mamy małą galerię tutaj w Izabelinie, w której pokazujemy nasze prace.
Studiowałam na Wydziale Malarstwa Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie w pracowni pani profesor Krystyny Łady-Studnickiej i pracowni rysunku profesora Betleja. Dodatkowo robiłam specjalizację z tkaniny u profesora Sadleja. Zajmuję się malarstwem, tkaniną już prawie nie, ponieważ jest to bardzo żmudna i pracochłonna praca. I, i robiłam również scenografię, ale głównie zajmuję się malarstwem, chociaż muszę przyznać, że zbyt wiele czasu ze względu na obowiązki domowe dla tej pracy twórczej nie mam, nad czym ubolewam. Mam nadzieję, że w tej chwili, ponieważ już z dużym mozołem kończymy budowę naszego domu, która trwa wiele lat, wreszcie będzie można się zająć tym, co lubię najbardziej, czyli swoją pracą twórczą.
Poprzez małżeństwo moich dziadków, Janiny z Oborskich Tumidajskiej i Kazimierza Tumidajskiego, związały się losy dwóch rodzin, Oborskich i Tumidajskich. Oborscy to też bardzo ciekawa rodzina, której tradycje patriotyczne sięgają czasów napoleońskich. A poprzez małżeństwo moich rodziców, Wandy Tumidajskiej Styrczuli i Andrzeja Styrczuli, związały się rodziny Styrczulów, Hoppe i Tumidajskich. I tak y, historia tych rodzin leży przede mną w fotografiach i w naszych rodzinnych wspomnieniach. Spoglądam na zdjęcia swoich najbliższych. Te chwile przywodzą nam na myśl tych, którzy już odeszli, których między nami nie ma. Ale są rzeczy najważniejsze. Są wartości i czyny, to, co nam przekazali i to, co jesteśmy zobligowani kontynuować w naszym własnym, codziennym życiu.